Siemanko, siemanko, dzisiaj jestem dla Was z kolejnym Nakedem klasy sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj na dywanie e, prezentuję Wam także K T M-a Duke'a e, o pojemności sto dwadzieścia pięć właśnie z dwa tysiące szesnastego roku. Jeżeli szukasz czegoś zachowanego całego w oryginale, ale też fajnie przygotowanego do sezonu, no i zobaczcie, z tak obszerną historią, no to zapraszam Was serdecznie do tej krótkiej prezentacji z K T M-em w roli głównej. Proszę bardzo. K T M Duke, pojemność sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące szesnastego roku. E, motocykl już fabrycznie, e, przygotowany razem z systemem A B S na oba koła. To też myślę, że jest duża zaleta, bo możecie znaleźć w internecie tak samo wyglądającego K T M Duke'a, który takiego A B S-u miał nie będzie. Do A B S w K T M-ach wychodził opcjonalnie. Ten, e, który Wam teraz prezentuję, w takim system zaopatrzony jest, chociaż nie powiem, że nie jest to jedyny dodatek, jaki na tym K T M-ie siedzi. Zresztą zaraz do tego przejdę. E, generalnie motocykl piętnastokonny, myślę, że śmiało możemy konkurować chociażby z Yamahą M T sto dwadzieścia pięć, która jest jednym z takich najbardziej pożądanych modeli tej klasy. No ale K T M naprawdę myślę, że gdzieś tam zwolennicy tych pomarańczowych, jeżeli mówimy o stajni K T M-a, mają tutaj sporo do powiedzenia, bo myślę, że jest to bardzo fajny motocykl, e, którym możesz sobie pośmigać i po mieście, i za miastem, i że tak powiem, jeżeli to miała być taka e, stricte zabawka na dojazdy do pracy, to się jak najbardziej nada, ale też odwrotnie, jeżeli to ma być tylko weekendowa przejażdżka, to także myślę, że ten K T M zrobi dla Was. Można powiedzieć o tym K T M-ie. Słuchajcie, motocykl trafił nam się cały w oryginale, czyli wszystkie kolorowe elementy są fabryczne od nowości, czyli od tylnych zadupków przez zbiornik paliwa, e, przedni błotnik, to wszystko jest w fabrycznej warstwie lakieru, dodatkowo z oryginalnymi naklejkami, czyli te tutaj Duke, tylne naklejki, to wszystko jest fabryczne, nikt tego nie odklejał, nie przeklejał, więc to też myślę, że jest duży plus. Dodatkowo motocykl wyposażony, e, co widzicie na pewno, w akcesoryjny układ wydechowy Leovinsa, więc zupełnie inna praca tutaj, słychać e, w końcu wydech, a nie sam silnik. Oczywiście wydech z tak zwanym D B Killerem, czyli macie tutaj na pokładzie tą tak zwaną zwężkę wygłuszającą, czyli e, no teraz jeszcze on brzmi tak w miarę grzecznie, po wyjęciu tej wkładki to już się robi taki naprawdę bardzo mocno basowy dźwięk, więc fajnie, że ten wydech na pokładzie jest, ale z tą wkładką trzeba powiedzieć, że to jest wydech, który normalnie spełnia homologację. No tą homologację także Wam do motocykla dajemy, więc komplet dokumentów poprzedni właściciel nam fajnie przygotował. No bo mamy też na pokładzie parę fajnych, słuchajcie, no kwitów z ostatnich serwisów e, w K T M-ie, jakoś tam nawet faktura na siedemset pięćdziesiąt euro, słuchajcie, więc jakieś tam serwisy faktycznie robione były, do tego instrukcje obsługi, inne tam katalogi, które do motocykla jako nowe e, po prostu e, dealer K T M daje. Dodatkowo dostaniecie od nas naszą książkę serwisową, gdzie będzie wpisany serwis, jaki my zrobiliśmy.
Bo mamy to w zwyczaju, że co by nie było, każdy motocykl na nasz serwis trafia, zanim wystawimy go w internet. Jeżeli coś jest do zrobienia, to robimy to my. W tym przypadku dużo może nie było, bo zrobiliśmy serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zalany motulem, e, dodatkowo nowy filtr oleju. Oczywiście e, sprawdziliśmy filtr powietrza, był praktycznie nowy, więc go zostawiliśmy. Wymieniliśmy świecę, więc macie nówkę sztukę. To myślę, że jest jedna z tych cięższych czynności serwisowych, bo faktycznie od samej góry e, jest świeca, trzeba trochę sporo motocykla zdemontować, ale to już jest wymienione. Robimy to na zaś, żebyście wy już nie musieli się niczym stresować. Motocykl ładnie zapala, ładnie chodzi, ładnie wszystkie biegi wchodzą, więc tutaj nie będzie zastrzeżeń. Co też jest ważne, że motocykl widać, że niedawno mamy wymieniony komplet opon Dunlopa. E, słuchajcie, i z przodu, i z tyłu, opony chyba z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc świeżynki, bieżnikowo są fajne, dużo, e, dużo mięsa, też są ładne, nie sparciałe, nie popękane, więc opony macie fajne. Tarcza z przodu, tarcza z tyłu, klocki ok, napęd w porządku, zawieszenie suche, z silnika żadnych niepokojących dźwięków nie ma. No więc myślę, że to jest taki K T M naprawdę do jazdy od zaraz. Wizualnie, no z racji, że jest cały w oryginalnym lakierze, ma parę takich drobnych rys, gdzieś tam tutaj na samym rancie widać, że było jakieś zarysowanie naklejki i w tym miejscu też. Mm. Zastanawiam się, czy tej naklejki nie wymienić na nową, żeby po prostu tu już wszystko było tak ładne, no ale przynajmniej jest tutaj oryginalna naklejka, nikt tego nie, nie, nie przyklejał, nie kombinował, myślę, że to też ma swój, e, swój plus. Po drugiej stronie ładnie, gdzieś tam tu jakiś drobny odprysk na samej górze, no ale to wciąż tylko na naklejce. E, tak to elementy myślę, że są ładne, e, sam motocykl świeży wygląda, nie jest jakiś taki bardzo przymęczony, więc jak na dwa tysiące szesnasty rok myślę, że jest fajnie. Do tego jeszcze oprócz wydechu macie na pokładzie e, lusterka, które zostały przeniesione na kierownicę, ale o dziwo bardzo wyraźne, w sensie ba-, bardzo duże szkło i też bardzo wyraźne, wyraźny jest ten obraz, więc myślę, że tutaj też na plus. Dwa kluczyki do motocykla, e, słuchajcie, dwadzieścia siedem tysięcy, dwadzieścia siedem tysięcy siedemset kilometrów przebiegu, sto procent autentycznego, napiszemy wam go na fakturze, bo jesteśmy tego pewni, więc tutaj nie ma, że jest inaczej. E, co jak na ten silnik, myślę, że świat i ludzie, co najmniej drugie tyle na sto procent na tym motocyklu zrobić. Kluczyk przekręcony, klikam zapłon. Już tutaj delikatnie słychać takiego bandziora w wydechu. Już jest trochę ciekawiej. No, a przypominam, że jest wygłuszająca wkładka. Po wyjęciu tej wkładki już się ten dźwięk zrobi taki bardziej basowy. Światło długie, krótkie, kierunkowskazy. Tutaj fajnie, że K T M dał LEDowe kierunki w serii. LEDową lampę z tyłu tak samo. Tutaj prawy, podświetlenie rejestracji, także LEDowe, więc taki już nowocześniejszy aspekt. Klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego.
No naprawdę fajnie. Słuchajcie, jak chcielibyście mieć to cacko u siebie w garażu, wystarczy do nas zadzwonić albo się umówić na wizytę do nas, do MotoRW, śmiało wpadajcie, e, jesteście mile widziani. Albo możecie też zamówić sobie transport tego K T M-a pod swój dom bez wychodzenia z domu. Wystarczy zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę to Wy z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt transportu motocykla, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak go sobie zobaczycie, sprawdzicie i przetestujecie. Więc myślę, że to jest też całkiem fajna opcja w obie strony. Jak będziecie mieli do niej pytania, to zapraszam. E, można też motocykl kupić na raty, więc znowu, jeżeli macie do tego pytania, e, jestem do Waszej dyspozycji. No i co? My też przygotowujemy komplet dokumentów do rejestracji, czyli my przyjedziemy już z motocyklem ze wszystkimi dokumentami, tak żebyście Wy mogli pójść bezpośrednio już do Wydziału Komunikacji, zrobić rejestrację, ubezpieczenie i koniec. Całkowity koszt rejestracji to sto dwadzieścia złotych plus O C. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki, nic już do motocykla nie ma, nie płacicie. I co? Na tą chwilę tyle. E, wiadomo, że to jest taka wiedza w pigułce. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się coś więcej, to śmiało zapraszam Was do kontaktu. Mam nadzieję, że niedługo się usłyszymy, może nawet zobaczymy. Trzymajcie się, lewa w górę, widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!